Siema. W tym odcinku skończymy resztę misji z eventu Training with Saibaimen. I jedyne, jakie nam zostało, no to jest 7 misji związanych z zadaniem ilości obrażeń w jednym ataku, związanych z krytami, z itemkiem na Bulmę oraz żeby to skończyć 5 razy i żeby skończyć ten event, znaczy skończyć misję z tego eventu 30 razy. Więc tak. Tutaj się troszeczkę zbugowało po poprzednich misjach, ponieważ zrobiłem dzisiaj jeszcze misję na to, żeby zebrać itemki. Więc najprawdopodobniej musimy to przejść jeszcze dwa razy. Do tej próby użyjemy sobie takiego teamu. Zamiast Piccolo i innych takich postaci użyjemy sobie głównie Gohana, Gobrosów i tego Int Goku. I pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście przejść na te pola z damage'em. Ile to zadaje? No, trochę zadaje. Powinniśmy... Tak, mamy dwa razy Goku w turze z Gohan. Znaczy, tak, dobrze, mamy dwa razy Goku i Gohana. I używamy sobie od razu Active Skilla jego. Musimy się utrzymać w thresholdzie 58% HP, żeby nam przez przypadek HP nie wskoczyło i żeby ten Gohan drugi się także przetransformował. A reszta to już zobaczycie. Tak naprawdę na następnej tury możemy wykonywać resztę tych misji. No ale jak widać, już skończyliśmy <laughs> jedną związaną z damage'em oraz także krytykami. Chociaż nie wiem, czy jeszcze jednej nie muszę mieć jeden raz to przejść. Ja się samemu gubię troszeczkę. Ale no, dobra. Teraz Goku przejdzie to i możemy przejść do drugiej rotacji. Zastanawiam się nad zostawieniem Gobrosów, bo one mają 6 linków z tym Gohanem. Znaczy po transformacji będzie miał. Jak zobaczycie zaraz... A nie, nie ma. Okej, nieważne. Mi się wydawało, że miała 6, okej. Ten Goku i Gohan się dobrze linkują akurat. I chyba tak to zostawiam. Gobrosy będą sobie ratowały i uzupełniały damage po prostu.
I możemy to tak zostawić. Później sobie użyjemy supporta Bulmy. To jeszcze możemy użyć. Mamy już damage zrobiony jako tako. Więc jedyne, co musimy zrobić, to poprzechodzić parę razy ten event i tyle z tego będzie. W ogóle tak patrząc, nigdy nie używałem jeszcze Gobrosów w PS-ie. Więc to jest taki... Znaczy nie, to jest drugi raz, kiedy ich używam. Pierwszy raz to był przy evencie z Omegą. No, więc w końcu mogę się troszeczkę pobawić właśnie tymi Gobrosami. Tak samo dawno nie brałem SSJ Goku Int i nie brałem tego Goku i Gohana. Chociaż oni mają chyba 79%, nawet nie patrzyłem. No szkoda, że bez kryta. Bo byłbym wtedy pewien, że będziemy mieli jakiś tam którąś tam misję związaną z damage'em, na pewno. Dobra, okej, teraz dał kryta i o wiele lepiej to poszło. No ale Gohan powinien tak 3-4 super ataki zawsze bić, plus, minus. Zobaczycie. Więc jeżeli macie LR Gohana, to jest tak naprawdę instant win. No jeszcze z Goku. O, 50 teraz milionów. Ciekawi mnie, czy walnimy w limit damage'u całego. No to się troszeczkę zapowiada, wydaje mi się. Użyjemy sobie Chilai. A także Bulmy. Oj. Chciałem te dwa fizyczne orby wziąć. No niestety się nie dało. No cóż. Weźmiemy te kule i te kule. Pytanie tylko, czy da się ten event skończyć? Czy jest jakiś tam limit, że nie wiem, 20 tur i tyle? Czy to leci do skutku? Nie jestem pewien. <laughs> Jeszcze nie robiłem tego do końca. Możliwe, że to jest do 20 tury. Ciekawi mnie ten build tego Gohana, bo coś mało krytów bije. W sumie mój też wcale nie jest lepszy, ale no.
Okej. No i teraz zostaje, żeby tamci dwaj dobili ostatniego. Na szczęście ostatni jest zawsze chyba fizyczny, więc jak zostanie, no to wtedy wiadomo, że STR Goku dobije. Co ja miałem sprawdzić tutaj? Dobra. Czemu ten dodge? <laughs> Weźmiemy sobie tę kulę może. I weźmiemy sobie no te kule tutaj. Czy mamy lepsze jakieś kule dla Gobrosów? Nie mamy, no to wezmę te. Oni sobie też powinni poradzić, jak już się nastakują z tymi super atakami, to będzie świetnie już. Najchętniej to bym chciał, żeby właśnie ten Gohan i Gobrosy były w jednej turze, ale no muszę mieć tą kondycję z Goku, więc troszeczkę szkoda, ale i tak będą prawdopodobnie coś robili. Mam nadzieję przynajmniej. Więc tak, ten odcinek wrzucę jakoś chyba w tego samego dnia, kiedy będę to nagrywał, czyli 2 listopada. 3, czyli jutro jest banner SSJ4 Goku i najprawdopodobniej będę od 7 rano nagrywać summony jakieś. Dzisiaj był w ogóle jeszcze data download, więc też fajnie. Dobra, musimy tak to zrobić. Też chwilę, zobaczmy, jak to z kulami stoimy. No właśnie, mamy troszeczkę kul. Weźmiemy sobie tak. Czyli musimy po raz kolejny użyć Chilai. O, teraz ładnie nam dała kulę. I reszta dla Goku i Gohana. Chociaż mogę zaznaczyć fizycznego, żeby sobie już poradził z tamtym. No, ale wracając. Jutro mamy całą tą celebrację, Thank You Celebration, pewnie dwa party. I będziemy mieli zarówno właśnie SSJ4 Goku, jak i Omegę. Najprawdopodobniej, o ile znowu nie zrobię tego co rok temu, czyli przerzucą główną postać z party 2 na nowy rok, albo nawet dalej, bo troszeczkę ten Frieza się spóźnił na globalu. A poza tym powinniśmy mieć także dużo DS-ów, tikety, prawdopodobnie też będziemy mieli, a jak to się nazywa? <laughs> Przy dobrych wiatrach Top Grassing, więc to coś też wpadnie z tego. A jeżeli chodzi o banner SSJ4 Goku, gdzieś tu go pewnie wrzucę, jak wygląda na JP.
Mam nadzieję, że on pozostanie w tej samej formie, jak był tam, ponieważ on wygląda ok. Problem jest taki, że ja mam większość postaci z tego, więc tak naprawdę nie jest mi tak na rękę. Ale muszę sobie zobaczyć. Chwilkę, gdzie to było? Teraz ja się pogubiłem. <laughs> Teraz musimy mieć dwa super ataki, tam z tego co widzę. No, i skończyliśmy. Więc tak, a teraz zobaczymy, ile nam misji zostało i co jeszcze trzeba zrobić. Ja w międzyczasie w końcu znajdę ten team. Tfu, nie team, tylko summon. I po tych wszystkich misjach, no, skończyliśmy wszystkie. Jak widać. 17 DS-ów i wszystko skończone. Więc tak. Na tym banerze będzie także Gogeta, Int, Full Power SSJ4 Goku, tak, Pan, oba Gamma 1 i Gamma 2, Blue Boysy, Gogeta Tech, Vegeta i Trunks, no i oczywiście Baby i Goku nowi. Więc tak, to by było na tyle. Ja was zachęcam do obejrzenia jutrzejszego filmu z Summonów. A na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Mam nadzieję, że ten event, co dostaliśmy, też wam się spodobał. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się i cześć.